This is an idea that mainstream archaeology finds very hard to accept.
Archeologom trudno zaakceptować takie odstępstwo od obowiązującej teorii.
The notion that it's a man-made structure is no longer seriously disputed by anybody.
Nikt nie kwestionuje tego, że to dzieło ludzkich rąk.
But what archaeologists find very hard to swallow and very hard to accept is that the origins of this structure can date back as much as 24,000 years, to the depths of the last ice age.
Ale naukowcy nie są w stanie przyjąć, że konstrukcja pochodzi sprzed 24 tysięcy lat. Z czasów ostatniej epoki lodowej.
What the scholars seem reluctant to get to grips with is that the Ice Age was a very special time,
Badacze nie przyjmują do wiadomości, że w tym wyjątkowym czasie świat wyglądał zupełnie inaczej.
when the world was very different. You see, back then, 20,000 years ago, Earth didn't look the same as it does now.
20 tysięcy lat temu lądy kształtowały się inaczej niż teraz.
The island of Java wasn't an island.
Jawa nie była wyspą, tylko najbardziej wysuniętą na południe częścią olbrzymiego kontynentu azjatyckiego.
It was the southernmost part of a vast Southeast Asian continent, a continent that geologists call Sundaland.
Geologowie nazywają go Sundą.